Cześć, z tej strony Dominika oraz Adrian za kamerą i naprawdę kochamy jeść. Od około dwóch lat prowadzimy kanał Gdzie Zjeść na Śląsku, na którym, jak nazwa wskazuje, jemy, jemy, jemy i jeszcze więcej jemy. Oczywiście wszystko w obrębie aglomeracji śląskiej. Z tego wszystkiego zdajemy oczywiście naszym obserwatorom relacje i doradzamy, gdzie iść, a których miejscówek unikać. Specjalnie dla naszych widzów chodzimy do przeróżnych lokali. Jasnych, ciemnych, głośnych, cichych, aby potem te filmy dobrze się oglądało. Oczywiście potrzeba naprawdę dobrego, jakościowego sprzętu. My działamy głównie komórką oraz GoPro, które co prawda nie jest złym sprzętem, no ale umówmy się, wymarzony sprzęt vlogerów, no to to nie jest. A widzicie tutaj w tym rosole takie malutkie ziarenka pieprzu? A nie, nie widzicie. Dlatego bierzemy udział w konkursie Pimp My Channel i mamy ogromną, ogromną nadzieję, że jury doceni nasze działania i wybierze właśnie nasz kanał na jego totalne odpicowanie. W zamian zdradzimy Wam informację, gdzie warto zjeść, a gdzie lepiej nie na Śląsku. Cii, to nie jest przekupstwo. Nie, wcale.